Przed nami czterdziesta dziewiąta lekcja w piętnaście minut dla klasy siódmej. Zajmiemy się przystawaniem trójkątów i przystawanie kojarzcie sobie z nakładaniem dwóch foremek na siebie. Aby było przystawanie zachowane, to jedna foremka musi się idealnie zmieścić na drugiej. Muszą być identyczne, muszą być takie same i to jest najważniejsza informacja potrzebna do zadań, które sobie za chwilę wykonamy.
I never really know what's going on.
Aby sprawdzić, czy trójkąty są do siebie przystające, potrzebujemy zbiór informacji. Albo trzy boki w każdym trójkącie, albo dwa boki i jeden kąt, albo dwa kąty i jeden bok. Jest to cecha, którą będziemy rozpatrywać w podpunkcie A, czyli kąt, bok, kąt. Mamy po dwa kąty, jeden z boków. I teraz sprawdzamy sobie. Mamy bok długości cztery jednostki, przy nim mamy kąt pięćdziesiąt sześć stopni. Patrzymy na drugi trójkąt i tutaj tak samo. Mamy długość cztery i kąt pięćdziesiąt sześć. Na razie to nam się zgadza, ale do pełni szczęścia potrzebujemy brakującego kąta. W jaki sposób sobie obliczymy? Wiedząc, że suma miar w trójkącie ma sto osiemdziesiąt stopni, zabierzemy sobie sześćdziesiąt cztery i jak sobie wykonamy to odejmowanie, to od tych, które nam wyjdzie stu szesnastu, odejmiemy sobie jeszcze pięćdziesiąt sześć stopni, czyli drugi z podanych kątów i wychodzi nam sześćdziesiąt drugi kąt, który mamy właśnie przy boku długości cztery, ma sześćdziesiąt stopni. I w drugim trójkącie też jest sześćdziesiąt stopni, ale dla takiej stuprocentowej pewności sprawdźmy sobie, jaka będzie tutaj miara i zróbmy to nie na zasadzie oglądania i widzenia, ale zróbmy to podpierając się działaniami. Odejmujemy sobie sześćdziesiąt stopni i teraz będziemy jeszcze sobie odejmować kluczowe pięćdziesiąt sześć stopni. Jeśli po odjęciu od stu dwudziestu pięćdziesięciu sześciu zostanie nam sześćdziesiąt cztery, a tyle właśnie zostaje, to faktycznie możemy powiedzieć, że narysowane trójkąty są przystające. I tutaj użyliśmy tej zasady początkowej, że były dwa kąty i jeden bok podane i mogliśmy określić, że na pewno przy podanym boku mamy te same wartości. Zapiszmy odpowiedź i przejdźmy do drugiego przykładu. Mamy kolejne dwa trójkąty, tym razem mamy dwa boki i jeden kąt i będziemy korzystać z cechy przystawania bok, kąt, bok. Dwa boki, jeden kąt. Widzimy, że jest to trójkąt równoramienny i kąt tutaj w wierzchołku łączącym nasze ramiona ma pięćdziesiąt pięć stopni. W przypadku drugim nie znamy tego kąta, on jest pusty. Mając wiedzę na temat trójkątów równoramiennych, taką, że mają dwa ramiona równej długości i jeszcze dwa kąty przy podstawie tej samej miary, możemy sobie właśnie te zielone kąty doliczyć. Od stu osiemdziesięciu odejmiemy pięćdziesiąt pięć stopni i to, co nam wyjdzie, czyli sto dwadzieścia pięć stopni, musimy jeszcze sobie podzielić na dwa kąty, bo mamy dwie sztuki i te dwie sztuki są identyczne. Jak podzielimy sobie na dwa, to mamy sześćdziesiąt dwa i pięć dziesiątych. To jest miara jednego i drugiego zielonego kąta. Zobaczmy, czy się gdzieś tutaj zmieści zapis, tak żeby był widoczny. Chyba jest widoczny. Mamy sześćdziesiąt dwa i pięć dziesiątych stopnia. Jak nie jesteście pewni, czy dobrze Wam wyszły obliczenia, to możecie sobie zrobić w drugą stronę sześćdziesiąt dwa i pięć dziesiątych, dodać sześćdziesiąt dwa i pięć dziesiątych i dodać pięćdziesiąt pięć i faktycznie będzie to poszukiwana suma sto osiemdziesiąt stopni. I co się dzieje? U nas w drugim trójkącie zielone kąty zaznaczylibyśmy w tym miejscu i tutaj mamy po pięćdziesiąt pięć stopni kontra sześćdziesiąt dwa i pięć dziesiątych. Nawet tego pomarańczowego nie musimy wliczać, bo widzimy, że w tym przykładzie w podpunkcie B nie możemy powiedzieć o tym, że te trójkąty są do siebie przystające, one nie są identyczne, mają te same długości dwóch boków, jednak kąty nam się tutaj znacząco różnią. W kolejnym zadaniu mamy wzorcowy trójkąt i mamy sprawdzić, który z narysowanych tutaj i ponumerowanych trójkątów jest przystający, czyli identyczny do tego podanego A B C. Problem polega na tym, że nie mamy tej podstawy równo po kratkach narysowanej, jest on przekrzywiony i te tutaj propozycje również są przekrzywione. To sprawdźmy sobie, czy ten trójkąt mógłby być prostokątny. A najdokładniej sprawdzimy to sobie, wyznaczając lub wliczając kratki, które w pełni znalazły się w naszym trójkącie. No nie do końca. Fajnie by było mieć cyrkiel i zmierzyć sobie cyrklem długości i mogłoby się tak okazać, że one będą więcej niż w jednym przypadku takie same.
ale trochę będą się różniły nasze kąty, albo ciut będzie się jeden bok różnił. Bo pamiętajcie, żeby określić, czy trójkąt jest identyczny z innym, potrzebujemy albo trzy boki i tutaj cyrkiel mógłby się sprawdzić, chociaż jak będzie jakieś drobne przesunięcie, to właśnie ten trzeci bok mógłby nam się wydawać taki sam, a byłby inny. Bądź potrzebujemy kąt i dwa boki, albo kąt, bok i kąt. Z tego sobie korzystamy, sprawdzając. I tutaj patrząc, też można było sobie gdzieś ekierkę wziąć i przyłożyć, sprawdzić, czy jest kąt prosty. Nie wygląda to na kąt prosty, dlatego ten trójkąt od razu można by było skreślić z listy. Tak samo tutaj widać idealnie, że jest symetria zachowana, patrząc na kratki, i będzie to trójkąt równoboczny. I nasz tutaj, jakby tak wziąć linię i narysować pod kątem prostym, to jednak te dwie części nie będą identyczne, więc on za bardzo nie wygląda na trójkąt równoramienny, czyli odrzucamy jeszcze czwórkę i zostaje nam jedynka i zostaje nam trójka. Tak jak mówię, najlepiej wziąć sobie tutaj cyrkiel, zmierzyć długości pasujące. One są do siebie podobne, trójka jest trochę większa, jedynka jest trochę mniejsza. Możemy sobie policzyć, ile jest pełnych kratek. Dlaczego? Bo niezależnie od tego, jak one będą usytuowane, będą stanowiły część naszego pełnego pola naszej figury. I tutaj jak sobie policzymy pełne kratki, które nie są niczym przycięte, to mamy czwartą, piątą, szóstą, siódmą. Siedem takich pełnych kratek. I tutaj jak sobie wrysujemy, to mamy jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą i ta będzie siódma, czyli mamy tyle samo. A tutaj mamy jedną, drugą, trzecią i czwartą, czyli o wiele mniej. Ale już na pierwszy rzut oka bez żadnego doliczania widać, że ta jedynka była po prostu mniejsza. Czyli prawidłowa odpowiedź to jest odpowiedź trzecia, ale warto by było sprawdzić sobie boki i tutaj przy użyciu cyrkla to wykonać dla takiej pewności i sprawdzić. Jeśli tutaj Wam wyjdzie rozpiętość cyrkla, to sprawdzić, czy może ten bok będzie pasował, czy może ten i skupić się na zasadzie trzech boków. Dlaczego nie linijką? Bo linijka jednak może mieć te milimetry troszeczkę inaczej odczytane. Cyrkiel jest w tym zadaniu bezpieczniejszy. W tym zadaniu trzeba będzie się pobawić trochę linijką. Mamy znaleźć dwa trójkąty o wierzchołkach w punktach zaznaczonych literami, innych nie można do tego celu wykorzystać.
Tak, aby te nowe trójkąty były przystające do tego, dlatego sobie pokopiowałam przykłady, żeby osobno je Wam wrysować. Możemy wykorzystać wierzchołek tylko w punkcie A, B, C oraz F. I wybiorę sobie tutaj podpunkt A i widzę, że to jest trójkąt, który posiada kąt prosty. Czyli nowy trójkąt również musi posiadać kąt prosty i będzie to wariant najłatwiejszy, bo najłatwiej rysuje się właśnie trójkąty prostokątne. I mam jeden bok długości dwóch jednostek, a drugi bok przy kącie prostym ma jeden taki odstęp. W takim razie robię jeden i później łatwa sprawa, bo muszę połączyć i mamy również trójkąt lekko odwrócony i będą miały identyczne wymiary. Bok długości jeden, jeden, tutaj dwa i tutaj dwa i mamy kąt. Teraz musimy tutaj narysować inny wariant i weźmiemy sobie może błękitny, nie, ale jakiś zielony. I mam wierzchołek znowu znaleźć tylko w tych punktach, to wybiorę sobie B. I ma być długość jednego boku dwa i drugiego boku jeden. Czy w dół zrobię kąt prosty, czy do góry, nie ma to większego znaczenia. Tych wariantów oczywiście waszych różnych innych będzie więcej niż tylko te, które są tutaj wrysowane. Zaznaczam kąt prosty i ponownie mam długość jeden i dwa i kąt prosty, czyli mogę powiedzieć, że przystawanie jest pewne na podstawie takiej cechy jak bok, kąt i bok. Idziemy dalej, robi się trochę trudniej, ponieważ nasz trójkąt jest rozwartokątny i mamy jedną długość podaną. Żeby dokładnie tutaj sobie określić jakiś dodatkowy wymiar, to wyobrażę sobie wysokość. Wysokość jest w tym miejscu i jest równa dwie jednostki i oddalona o jedną jednostkę od mojej podstawy. I znowu mogę skorzystać tylko z punktów zaznaczonych, to wybiorę sobie punkt G jako punkt startowy i wiem, że podstawa ma jedną jednostkę. Teraz oddalam się o jedną jednostkę w bok od mojej podstawy. Następnie Idę dwie jednostki w dół i tu jest mój drugi punkt, czyli trzeci wierzchołek, bo tutaj mam jeden wierzchołek, drugi wierzchołek, a to będzie trzeci i powstanie mi trójkąt przystający, który będzie koloru pomarańczowego i będzie miał nawet jedno ramię wspólne do tego C, F, G oraz E trójkąta. I idziemy dalej. Druga propozycja. Może weźmiemy sobie tutaj F jako ten startowy wierzchołek i wiem, że muszę oddalić się o jeden, to będę teraz w tym wierzchołku C i muszę iść dwie jednostki do góry. I w tym miejscu mamy nasz poszukiwany wierzchołek, będzie to trzeci wierzchołek i jeden to będzie w F, drugi to będzie w I, a trzeci będzie właśnie tutaj, gdzie jest A. I jak sobie połączymy nasz trójkąt, to również będzie posiadał wszystkie zależności naszego niebieskiego trójkąta i będzie zupełnie inaczej wyglądał niż ten pomarańczowy, ale znowu Wy możecie mieć również inne warianty w zależności od tego, który wierzchołek z tych podanych wybierzecie jako ten startowy. I ostatni przykład też jest trójkątem rozwartokątnym i jest ta sama zasada jak stosowana w podpunkcie B. Wyznaczam sobie takie dodatkowe wartości, że tutaj mam jeden odstęp, te przesunięcia. Trochę tutaj powiem, co będzie Was czekało w szkole średniej. Można wyznaczać na zasadzie wektorów. Wektory to są takie przesunięcia na płaszczyźnie, mówiąc w takim dużym uproszczeniu. I właśnie z takich przesunięć tutaj sobie będziemy korzystać. I przychodzi nam do wyboru, jaki wierzchołek startowy zabrać. To wybiorę sobie A i wiem, że podstawa jest rysowana w dół, ale ja mogę sobie rysować tę stronę i teraz będę tworzyła ten odstęp. Od mojej podstawy idę jedną jednostkę w bok i jedną w dół albo w górę, w zależności od tego, w którym kierunku się poruszam. I w ten sposób wyznaczam sobie trzeci wierzchołek mojego trójkąta, który podstawę ma tutaj przy A i D. Łączę sobie I mam trójkąt przystający. I ostatnia wersja tego trójkąta to możemy sobie wziąć na przykład tutaj F jako startowy, następnie idziemy jeden w bok, jeden do góry i wyznaczamy sobie trzeci wierzchołek naszego trójkąta. Będzie tutaj w punkcie B i łączy nam się z jedną krawędzią, która już należała do naszego trójkąta i w ten sposób powstało nam sześć takich najróżniejszych wzorków. Kolejna lekcja w piętnaście minut dla klasy siódmej również będzie dotyczyła przystawania trójkątów. Zrobimy sobie dalsze przykłady z podręcznika, ale mam nadzieję, że już po tej lekcji zrozumieliście zasadę, jaka tutaj obowiązuje i że to nie jest wcale takie trudne, jak mogło się wydawać.
I never really know what's going on.